Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj nagram Wam mój pierwszy vlog treningowy, który planuję pokazywać do końca redukcji. W tej chwili jeszcze jestem mniej więcej na utrzymaniu, pilnuję kalorii, ale pozwalam sobie trochę weekendy. Niestety okres komunijny, weselny nie sprzyja redukcji. Zapraszam do oglądania. Za chwilkę zacznę mój pierwszy dzień treningowy. Będę wykonywał dzisiaj trening barków, klatki oraz tricepsa. Jest to, można powiedzieć, typowy push, ale za chwilkę zobaczycie wszystko, jak to wygląda. Jestem już na treningu, robię rozgrzewkę. Jeżeli chodzi o rozgrzewkę, zawsze polecam jakąś formę, formę cardio, może być orbitrek, bieżnia, skakanka, ewentualnie dłuższy spacer przed siłownią. Co nie trzeba przyjeżdżać samochodem, można rowerem, ewentualnie zaparkuj dalej. O, <laughs> o. Jeszcze kolejna kwestia. Odpalamy sobie tryb siła
Surprise, motherfucker.
i mamy to. Robię, wiesz, ile trenuję. Tak samo orientacyjnie jest parę kalorii i jakie mam tętno. Wam też to polecam. Jak mówiłem, zaczynam od rozgrzewki, potem robię trochę trakcji, kwestia treningu, który wykonuję. W treningu push robię trakcję na bark, potem mam czworoboczny, nadgrzebieniowy oraz aktywację najszerszego i subrotatorów. Pierwszym ćwiczeniem, jakie wykonam, będzie obwozik z hantlą, czyli rwanie, push press, O H P i side bend. Czyli mamy zrobione barki w każdej płaszczyźnie oraz brzuszek.
Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough.
Puszczamy.
I'm about to pop up.
Oho, ho. To, że oszukuje mnie zegarek. <laughs> Pokazało mi, że mam tętno sto sześćdziesiąt. sto siedemdziesiąt. Nie wiem, czy widać. Ale to mi się nie podoba, bo gdybym miał tętno sto siedemdziesiąt, to bym nie żył. Poprawiłem opaskę. No. Wow. Szkoda, że nie wziąłem sobie paska, opaski na kratkę. Ale następnym razem nie zapomnę.
Dobra. Mamy już trzy minuty za sobą. No ale dzisiaj potrzebuję trochę więcej. Zwiększymy sobie trochę poziom. O, spadło. sto piętnaście. Jak to mówią, złośliwość jeszcze martwych. I odpalamy sobie muzykę. I wszystko jasne. Jedziemy dalej. Dobra. Teraz parę wymach. Teraz parę wymachów krążeń.
Pamiętajcie, staw barkowy to staw kolisty, dlatego przystosowany jest do ruchu w każdej płaszczyźnie. Ogólnie nie ma złych ruchów, po prostu na niektóre ruchy nie jesteśmy jeszcze gotowi. I teraz mamy krążenie nadgarstków, nastawienie odcinka szyjnego. Pamiętajcie, nie róbcie sami w domu. Fajny chiropraktyk, ewentualnie fizjoterapeuta pomoże Wam nastawić odcinek szyjny oraz inne miejsca. Przed każdym treningiem mobilizuję również głowę uda. To są jedne z lepszych ćwiczeń, które polecam każdemu, w każdym sporcie. I teraz mamy trochę mobilizowania odcinka piersiowego na wałku. Pamiętajmy, wybieramy wałek naszych upodobań oraz możliwości. Nie może być za miękki ani za twardy. U mnie problemem często jest najlżejszy, dlatego wykonuję kilka ruchów i od razu zakres ruchu wraca do pewnej długości. Oczywiście moja rozgrzewka jest lekko przyspieszona, żeby was nie zanudzić, ale myślę, że najważniejsze jeszcze, no jeszcze wyłapasz.
Motor Climbers fajnie mobilizuje nam biodrowo-lędźwiowy. Pozdro Łukasz. Zrobił ogromny progres, ponad dwadzieścia kilogramów, niecały rok. Mówimy tu o masie ciała. A ja dalej otwieram sobie biodro, odcinek piersiowy, proszę grzbiety, birdogi, czyli pracujemy sobie na taśmach. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń, czyli progresja deski. Znowu bird dog w wersji trochę trudniejszej. Jeżeli zwykła deska nie robi dla Was problemu, kłopotu, polecam spróbować tej wersji. I mamy dead bug. Znowu praca nad ruchomością obręczy barkowej. Bawimy się z młotkiem. To jest jedno z najlepszych ćwiczeń, które każdy powinien wykonywać.
Teraz robimy trochę trakcji. Rozciągania najszerszego.
Zabawę z gumą, tak powiem, podprowadziłem od Kenny'ego Thompsona kilka lat temu. Jest to jeden z najsilniejszych piłkarzy na świecie, wytrenował wielu mistrzów świata. Ćwiczenie fajnie wpływa na mobilność obręczy barkowej, całego najszerszego, zwiększa zakres ruchu, co prowadzi do fajnej pracy. Pamiętaj, mamy coś takiego jak rytm ramienno-łopatkowy, czyli w skrócie łopatka powinna mieć możliwość pracy w pierwszym ruchu, a przy wciskaniu mamy ją utrzymać w pozycji neutralnej. Niestety u wielu osób jest ona w protrakcji i w elewacji, czyli idzie do góry i do przodu, przez co mamy problem z barkami i wyciskanie nie jest na klatkę, tylko na wszystko inne. Teraz popracujemy sobie na rotatorach wewnętrznych i zewnętrznych. Tak jak mówiłem, stawiamy na mobilność, stabilność, a kiedy opanujemy te dwie rzeczy, możemy robić siłę, pod warunkiem, że mamy odpowiednią technikę. Bo bez techniki nawet najlepszy plan treningowy nam nigdy nic nie da. Ewentualnie kontuzję. Taki off-top przydał mi się jakiś kamerzysta, bo nagrywanie samemu vlogów no nie jest zbyt łatwe i przyjemne. C V proszę składać na maila, link będzie w opisie.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Mobilizacje mamy skończone, zaczynamy od aktywacji. Pierwszym ćwiczeniem jest trap, czy raise, czy free raise. Presujemy sobie tutaj na czworobocznym ciężar wstępującą. Ja akurat lubię resetować to ćwiczenie za każdym razem na dole ruchu.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I think shit that I think is amazing.
Polecam je prawie każdemu.
Waiting for my day when I'm playing, sold out shows for a thousand faces.
Oczywiście aktywacje są celowane.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Każdemu zawodnikowi dobieramy indywidualnie.
It ain't your place though, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
Aktywacje robię w obwodach. Zajmują mi one maksymalnie dwie trzy minutki.
Oh. I feel like I'm losing my mind.
Teraz tylko rotacji hantlami.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Pamiętajmy, każdy ruch musi być identyczny, dokładny.
Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
W moim przypadku z każdym powtórzeniem zwiększam zakres ruchu.
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
I teraz miejsce, w którym się znajduję, strefa fitness, czyli w tej chwili jedna z najlepszych, jeżeli nie najlepsza siłownia w Częstochowie, a cały czas się rozwijamy.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through.
Przechodzimy sobie dalej do pullovera najszerszego.
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Aktywujemy sobie najszerszy.
I feel like I'm losing my mind.
Za chwilkę pokażę jeszcze te same ćwiczenia z innych perspektyw i zaczniemy część główną treningu.
Lord, give me a
Te prajsy, delikatnie puściłem brzuch, ale mięsień docelowy dostał tak jak powinien. I zębaty.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along.
Czyli mniejszy mięsień odpowiedzialny za stawienie łopatki, ślizganie, przepuszczanie żeber.
Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid.
Kimura raise.
I need to run away from this and go get off the grid.
Tak samo fajnie, jeżeli mamy problem z mięśniem nadgrzebieniowym, jeżeli mamy problem z barkami, to warto to ćwiczenie wprost sobie do planu.
Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Oczywiście po wcześniejszej diagnozie. I ponownie rotacja zewnętrzna, wewnętrzna. Nie napalamy się na ciężar, tak jak mówiłem wcześniej.
I mamy to. W końcu zaczynamy trening. Pierwsze ćwiczenie na barki i całe ciało jest tak zwane rwanie, czyli snatch hantlem, potem wyciskanie żołnierskie jednorącz, push pressy, czyli wyciskopodrzut i mój game changer, jak to mówią, side bend. Nie możemy pracować tylko w jednej płaszczyźnie, dlatego warto wplatać sobie różne. Tutaj progresuję to trening po jednym powtórzeniu, a potem dokładam dwa i pół i analogicznie robię tak dalej.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
I kolejna ciekawostka.
A message for eternity, for everyone internally.
Przerwy są ważne oraz prawidłowa pozycja ciała.
I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
I mamy kolejne ćwiczenie.
I got the motherfucking recipe.
Tym razem jest to izolacja na klatkę piersiową.
You'll be looking small when you're standing right next to me.
Używamy tutaj metody wstępnego zmęczenia mięśni.
I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say.
Polecam dla osób zaawansowanych.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
Gdy już zrobimy sobie kilka serii butterfly'a i napływa krew do mięśni, przechodzimy sobie do wyciskania na bramie bokiem. Polecam spróbować takiego odszusza na hantlach czy na sztandze nigdy nie będziecie mieli. Oczywiście robimy to na dwie strony. Ciężar nie musi być bardzo duży, ale nie może być tak samo za mały.
I can't contain it, I'm coming out with a statement.
Pracujemy tutaj na skróceniu mięśnia piersiowego.
You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it.
Ja lubię sobie trzymać za mięsień docelowy i palpacyjnie wyczuć jego pracę.
I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it.
Przechodzimy sobie do Power Raise.
Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent.
Jest to lekka, lekko zmodyfikowana wersja przeze mnie.
Let's keep the good vibes, positivity contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate.
Fajnie pracuje tył barku oraz cały rotator.
A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act On it, get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it.
Robimy drugą stronę.
Don't give up on your future.
Możemy poprowadzić rękę trochę wyżej.
We all start losing. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
I teraz wyciskanie. Pamiętamy, robimy spięcie łopatek, to automatycznie otworzy nam mostek. Moja wersja jest to wersja typowo pod zawody, pod wynik. Oczywiście jest zdrowa. Teraz jestem w off-sezonie, więc bawię się techniką. Ostatnio nawet stoję na palcach w wyciskaniu. To robiłem w sumie w sezonie dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku. Teraz wyciskanie w Monsterze. Ta guma potrafi dodać mi około piętnastu do dwudziestu kilogramów. Oczywiście mamy różnego rodzaju gumy. Najmocniejsze modele potrafią pomóc nawet do dwustu kilogramów. Była jedna seria główna, top set i teraz mam trzy back-offy po pięć ruchów. Zauważcie, pozycja jest praktycznie taka sama, jest ładny leg drive. O leg drive i pozycji opowiem potem. Ustawienie nadgarstków. Mamy pozycję neutralnej, sztanga idealnie leży na kości, wdech jest u góry ruchu, wydech, kiedy wyciskamy sztangę, ewentualnie na samej górze. Obie wersje są poprawne. Kolejne ćwiczenie gym press na głowę drugą tricepsa. Jeżeli masz problem z wyciskaniem, polecam. I już mamy ostatnie ćwiczenie na triceps, kickbacki. Lubię sobie trochę zmieniać chwyt. Typu dwie serie robię uchwytem neutralnym, potem nachwytem. W końcówce ruchu przytrzymuję izometrycznie, czyli jest pełne napięcie. Pozycja ramienia jest nieruchoma. Wykonuję tutaj większe zakresy ruchów. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał i mogę nagrywać kolejne. Pozdro.